Przed oczami mamy prawdę, która pokazuje totalny upadek, totalną zapaść percepcji na temat Wielkiej Brytanii między nami Polakami. Totalny upadek tej gospodarki musi stać się, szanowni państwo, znaczy się upadek. To percepcja nasza w Polsce musi zrozumieć, nasza społeczna, narodowa percepcja musi zrozumieć, w naszej kulturze musi na nowo zostać wybudowany inny obraz Wielkiej Brytanii, obraz taki, jaki naprawdę pokazuje Wielką Brytanię. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć. U nas się zakłamuje tak rzeczy, że to się w głowie nie mieści, przez co my, Polacy, skrajnie tracimy. Każdy Polak powinien to rozumieć. Ja ciągle to mówię. Kraj Brytyjczyków to jest... Wielka Brytania to kraj muzułmanów i Hindusów. A, przepraszam, znaczy się Brytyjczyków. I niech oni tam sobie robią, co chcą. Mnie to w ogóle nie obchodzi. Problem jest z tym, szanowni państwo, że nasza percepcja na temat tej gospodarki jest zakłamana skrajnie. Mnie tam nie obchodzi, co sobie Brytyjczycy robią w swoim kraju, to jest ich sprawa, mi to wisi i powiewa totalnie. Mam na to wywaloną, przepraszam, lachę. Naprawdę. Mnie to w ogóle nie obchodzi. Problem jest w tym, że kłamstwo i narracja z Wielkiej Brytanii płynie do Polski. Płynie do Polski skrajne kłamstwo, kłamstwo, po trzy razy kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo i po stokroć kłamstwo, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Sztuczna inteligencja powiedziała, napisała. Dlatego używam sztucznej inteligencji, bo niestety okazuje się, że ludzie wolą, gdy napisze im sztuczna inteligencja, choć sztuczna inteligencja czasem się myli w wielu rzeczach, ale tutaj akurat ma rację, bo sprawdzałem, dawałem zapytania tej google'owej sztucznej inteligencji, którą teraz mamy przed oczami, no i ona niektóre rzeczy nie wie i papra. No ale tutaj akurat to się zgadza z tym, co ja wiem mniej więcej pi razy drzwi, znaczy się wszystko się raczej zgadza, chyba że coś się zmieniło w ostatnich dniach. Szanowni Państwo, gdyby Polacy z Wielkiej Brytanii wiedzieli, jak gównianym systemem jest system brytyjski w Wielkiej Brytanii, to by inaczej patrzyli na funta brytyjskiego, patrzyliby na brytyjską gospodarkę i na to, co tam się dzisiaj dzieje i na to, gdzie lokują swój czas, pieniądze i swoje życie. Życie jest krótkie, życie jest długie. Jak masz 20-25 lat, to ci się wydaje, jak masz 18, to wydaje ci się długie. Po 30 życie jest już krótkie. Pamiętajcie o tym. Po 40 jeszcze krótsze, a po 50 to już są ostatnie podrygi fajnego życia. Szanowni Państwo, proszę zobaczyć, totalna zapaść. Wielka Brytania nie wypłaca emerytur w krajach, które Wrzuciła na listę, w których nie będzie wypłacać emerytur takich samych jak ludziom z Wielkiej Brytanii. Proszę bardzo. I kiedyś Polska może znaleźć się na tej liście. UK, ja teraz przeczytam po angielsku, a zaraz przetłumaczę na polski. UK state pensions are not automatically indexed and increased annually. In many countries, including Australia, Canada, New Zealand, South Africa, and India. However, they do continue to increase. However, they do continue to increase in the EU, EEA, and countries with reciprocal social security agreements with the UK. This frozen pension policy applies to British expats living in these countries. Czyli, szanowni państwo, to oznacza, możecie sobie to przetłumaczyć, że Wielka Brytania nie powiększa emerytur w krajach, na przykład jeżeli masz emeryturę, jeżeli doczłapiesz się, pamiętajmy o tym, że większość Polaków pracuje w ciężkich pracach w Wielkiej Brytanii. A jak pracujesz w ciężkiej pracy, to jesteś bardziej zmęczony, masz większego garba. W Wielkiej Brytanii większość Polaków, którzy dzisiaj są w Wielkiej Brytanii, jeszcze przejdą niektórzy w wieku 67 lat, reszta 68. Dostaną bieda emerytury na poziomie niższym niż się dostaje w Hiszpanii, ale w Hiszpanii mamy słoneczko, miło, ładnie, pięknie, pachnąco, cieplutko, fajniutko, wegetacja warzywna 3 razy do roku i no tańsze ceny, wszystko jest tańsze i fajniejsze. No i proszę sobie to wyobrazić, proszę sobie, tak jest. Countries where UK state pensions are not indexed. Rozumiemy? Kraje, w których Wielka Brytania nie indeksuje emerytur. Nie indeksuje, szanowni państwo, emerytur w tych krajach. Co to oznacza? Że jeżeli wyjedziesz do tych krajów na dzień dzisiejszy, to twoja emerytura będzie się zapadać każdego roku wobec inflacji. Jeżeli inflacja wyniesie 15%, zapadnie się 15%. Jeżeli inflacja wyniesie 20%, zapadnie się 20%, koniec, kropka. A funt brytyjski dodatkowo się zapada do wszystkiego naokoło. Do korony czeskiej, do polskiego złotego, do euro, do dolara, do, nie wiem, tajskiego bata i tak dalej, i tak dalej. Taka, szanowni państwo, jest rzeczywistość. Proszę zobaczyć, jeżeli wyjedziemy do Australii na emeryturze, to jesteśmy skończeni. Do Kanady jesteśmy skończeni, znaczy się na długo, bo ta emerytura się nie będzie indeksować, ona nie będzie powiększana o 5, 4%, 6%, 10% każdego roku. Jeżeli nie będzie powiększana, to w 10 lat potrafi się zapaść 40%, 30%, 50%, czyli być o połowę mniejsza albo jeszcze więcej.
To naprawdę jest poważny problem. Proszę bardzo, w Australii pojedziesz do Australii, jeżeli doczłapiesz się w tej Wielkiej Brytanii do 68 roku życia, przepracujesz 35 lat i wyjedziesz sobie do Australii, bo będziesz chcieć sobie pojeździć na kangurach, prawda? To twoja emerytura nie będzie tam indeksowana. Czyli możesz sobie pojechać ewentualnie na wakacje. Kanada, Australia, Nowa Zelandia, Południowa Afryka, całe Indie, many other Commonwealth Nations, czyli wszystkie inne Commonwealth Nations, czyli te stare własności imperialne, all African countries, rozumiemy to wszystkie afrykańskie kraje. Wiecie, na przykład Maroko, takie jest fajne w sumie, nie? Egipt, wszystkie afrykańskie, znaczy Egipt, może pojechać na wakacje tam, nie wiem, gdzieś, dobra, nieważne. Maroko, Egipt, wszystkie te kraje, w ogóle cała Afryka. W Afryce wiele krajów jest fajnych, ale cała Afryka, nie, rozumiemy to cały kontynent, 2 miliardy ludzi. Hindusi, miliard ludzi. Kanada, Nowa Zelandia, Australia, wiecie, wielkie kontynenty prawie, że. Kanada jest prawie wielkości Rosji, Australia kontynent. I many Caribbean Islands. I, szanowni państwo, to oznacza, że te wszystkie kraje, brytyjska emerytura to więzienie, więzienie. Niech sobie Brytyjczycy robią to, co tam chcą w swoim kraju. Ja się nie czepiam ich spraw, w ogóle mnie to nie obchodzi. Ale jeżeli mamy, szanowni państwo, milion Polaków w Wielkiej Brytanii i ten milion Polaków w tej Wielkiej Brytanii dalej wierzy, że w Wielkiej Brytanii dzieją się dobre rzeczy, to się grubo mylą. Dzisiaj tylko i wyłącznie mogą jeszcze zarabiać znacznie więcej niż w Polsce, bo system emerytalny Wielkiej Brytanii ustawił bardzo wysoki wiek emerytalny, więc w Wielkiej Brytanii kobiety dostają 8 lat później emeryturę niż kobiety w Polsce i muszą wypracować 35 lat, a nie 20. Tak? Taka jest, szanowni państwo, prawda. Jest to szokujące. Jest to szokujące. Druga rzecz. Jeżeli sobie myślisz, że będziesz sobie żyć przez 10 lat w Australii na emeryturze brytyjskiej, gówno prawda. Gówno prawda. Ani w Afryce, ani w Nowej Zelandii, ani w Indiach, ani w Kanadzie, ani w Australii, ani many other Commonwealth Nations, czyli żadne inne, żadne afrykańskie kraje, most Caribbeans.
I gdzie, szanowni państwo, ewentualnie na dzień dzisiejszy, ale to się może jutro zmienić, zrozummy to, wbijmy to sobie w te nasze polskie łby. Wbijmy to sobie w te nasze polskie łby, szanowni państwo. Jutro z dnia na dzień to się może zmienić. Wystarczy, że funt brytyjski jeszcze bardziej się zawali. Wystarczy, że Narodowy Bank Polski sprzeda funty brytyjskie, wyciągnie złoto z Londynu. Inne kraje zaczną robić to samo. Szanowni Państwo, Wielka Brytania stoi, Wielka Brytania może gospodarczo zapaść się tak mocno, że się... To jest niewyobrażalne, co się może stać. Bo Wielka Brytania tylko i wyłącznie dalej się trzyma tym, że zarabia na systemach finansowych, jak na clearingu euro, jak na rynkach finansowych, które są łatwe do skopiowania, jak na ukrywaniu pieniędzy mafii w swoich zamorskich terytoriach, czy ukradzionych pieniędzy z VAT-u w Polsce. Taka jest rzeczywistość, szanowni państwo. I zobaczmy dalej. Dzisiaj jeszcze, to jest prawda, all EU and EE countries, czyli te emerytury są indeksowane. W USA są indeksowane, no bo jakby tam wujek sam tupnął nogą, to zaraz tam streamer by wiedział, skąd mu nogi wyrosły, szanowni państwo. Ta. Barbados, Bermuda, wiecie, jakieś nieznaczące miejsca, jakiś Barbados, tam, Bermuda jakaś tam, tu Izrael i jakaś tam Jamajka, gdzie, dajcie sobie spokój. Wiecie, to na Jamajce można, a w Australii nie można. Nie rozumiem tego. No, pewnie nikt nie chciałby na Jamajce mieszkać na emeryturze. Mauritius. To jest jakiś joke. No i Filipiny akurat. I countries, i w Turcja na przykład, tak? Ale to się jutro może skończyć. Nie wierzcie w brytyjski system emerytalny, nie wierzcie w funta brytyjskiego. Niech se Brytyjczycy wierzą w co chcą. Niech se Brytyjczycy wierzą w swój system emerytalny. To nie są moje sprawy, ale sprawami mojego narodu są te sprawy. Sprawy mojego narodu są moimi sprawami. Tak? I my jako Polacy musimy to wszystko zrozumieć. Pokazywałem, szanowni państwo, ostatnio nieruchomości londyńskie. Jaki jest sens dawać za zagrzybiałe nieruchomości, gdzie śmierdzi wszędzie śmietnikiem, szanowni państwo.
Po 600-700 tysięcy euro za... To już jakieś 600-700 tysięcy euro za zagrzybiałe nieruchomości, gdzie śmierdzi śmietnikiem, gdzie emeryturę masz w wieku 68 lat, gdzie funt brytyjski się zapada. Taka jest rzeczywistość. Wiecie, gdyby jutro w Polsce, to ciągle gdyby jutro w Polsce, szanowni państwo, wprowadzić taki sam wiek emerytalny jak w Wielkiej Brytanii. Gdyby jutro w Polsce domagać się 35 lat do wypłacenia emerytury. Wiecie, co innego, wiecie, jak kobieta będzie rodzić, to na przykład jak się opiekuje dzieckiem i urodzi, no to na przykład za każde dziecko można jej dać, nie wiem, tam 5 lat czy 4 lata do emerytury, prawda, że mniej do wypracowania. Jak się opiekuje, chyba że się nie opiekuje, prawda, ale jak urodzi, się opiekuje, prawda, a jak się te, to nie, prawda, no ale gdybyśmy mieli taki system jak brytyjski, jutro Polska, szanowni państwo, mogłaby podnieść płacę minimalną z tych 3,5 tysiąca złotych na 5,5 tysiąca złotych. Mielibyśmy płacę minimalną jak w Hiszpanii bez inflacji. Bez inflacji. Emerytury zamiast 1800 złotych, 1900 na rękę wynosiłyby w Polsce, szanowni państwo, 3000 złotych. No, w późniejszym wieku. Polacy nie harowaliby, nie budowaliby brytyjskiego kalifatu. Bo tam się buduje brytyjski kalifat. Gdybyśmy zamiast, szanowni państwo, funtów brytyjskich, dolarów australijskich, zapadających się kanadyjskich, nowozelandzkich kupowali złoto, dzisiaj mielibyśmy zamiast tych walut, ekwiwalencie tych walut 200 miliardów złotych, mielibyśmy 1000 miliardów złotych. Wielka Brytania jest skończona. Będzie Wielka Brytania, ona długo może spadać. Pokazałem dzisiaj, to proszę sobie wejść na filmy, w którym pokazuję, jak się zarabia w poszczególnych miastach Europy i miasta Wielkiej Brytanii. No, Londyn chyba był na 14 miejscu, a reszta tych miast, tam było jeszcze kilka w drugiej 20, 30, chyba 5 miast czy 6 miast było tylko w pierwszej 50. Ale to w takie minimalne te zarobki. To Londyn na 14 miejscu, następne tam było, nie, na 22. Proszę sobie wejść w ten film. Szanowni Państwo, Wielka Brytania dla nas Polaków, dla jakichś tam, wiecie, ludzi z czwartego świata, wiecie, no cóż, szanowni Państwo, pamiętajmy o tym, że Wielka Brytania już dawno nie jest europejską kulturą. To nie są Europejczycy, dawno. To nie jest łacińska, europejska kultura.
Najlepsze DNA i IQ z Wielkiej Brytanii wyjechało do Australii, Ameryki, Kanady, Nowej Zelandii i tak dalej. Wielka Brytania to już nie jest... Wielka Brytania to kultura lewacka. Ja kiedyś rozmawiałem z takim Brytyjczykiem, on mówi, no bo tu z Brukseli idą jakieś tam głupoty takie, takie. Ja mówię, jakie? I on mi je wymienił, a ja mówię, ale to od was płyną te głupoty, a nie z Brukseli. To u was jest właśnie to samo, tylko że 3 razy gorzej. I on tak się na mnie popatrzył i nie wiedział, co powiedzieć. Mówię, to ten syf to płynie od was, ten syf lewacki. Ten syf lewacki płynie z Wielkiej Brytanii, a nie z Brukseli. Tam też potok jest z Brukseli, ale płynie to z Brytanii ten syf. To wy zasyfiacie Europę lewackim bagnem. No tak nie wiedział, co powiedzieć. Prawie że się obraził, no ale to prawda w oczy kole. To lewackość płynie z Wielkiej Brytanii, syf lewacki. Mówię, Brytania to już dawno nie jest europejska kultura przede wszystkim. Jest to kultura, szanowni państwo, lewacka. A jeżeli jest tam jakaś konserwatywna kultura, to jest to kultura ludzi z tych trzecich, czwartych światów, z tych jakichś tam różnych tam, ale to jest kultura tych mohametańska. To nie jest europejska kultura jakkolwiek. To są Mohametanie. To Wielka Brytania już dawno nie jest, szanowni państwo, europejskim krajem. A jak 5 milionów ludzi z Wielkiej Brytanii skuma się i się jorgnie, jak zapadł się system, bo on się tak zapadł powoli, bo Brytyjczycy nie są, ci rządzący jeszcze nie są głupi, <laughs> prawda? Oni jeszcze mają dużo oleju w głowie, jeszcze mają dużo kasy na analizy, to nie są debile. No ale wiedzą, że mają taki problem i umieją go absorbować dobrze, nie? Żeby się reszta nie skumała, co się dzieje. Dlatego między innymi wyszli z Unii Europejskiej. No i o to chodzi, żeby to, bo gdyby zostali w Unii Europejskiej, to nie dlatego, że Unia Europejska ich niszczy, tylko oni po prostu nie wytrzymują konkurencji. O to chodzi, prawda? Taka jest rzeczywistość. Tak więc chodzi o to, szanowni państwo, że tam nie ma już kultury europejskiej, jest kultura lewacka, czerwona, a jakakolwiek konserwatywna, no to tych wyznawców Mohametanie, ale to nie jest Europa, to nie są Europejczycy, żadna to kultura europejska. Ktoś by mógł powiedzieć, że tam jeszcze jest jakaś kultura nasza łacińska, latyńska, a tam dawno nie ma. Tam jest śmiech, przecież to śmiech, ci ludzie się modlą do swojego króla. Przecież król jest tam głową kościoła, przecież oni są śmieszni. Król jest głową kościoła brytyjskiego, kościoła. <laughs> Kto by chciał do kościoła chodzić? <laughs> Rozumiecie to? To już to jest koniec. Niech se Brytyjczycy żyją jak chcą, ja im tam nie wadzę i tak dalej. Życzę im wszystkiego dobrego, ale nam Polakom życzę najlepszego. Najlepszego życzę nam Polakom. A komu mam życzyć najlepszego? Nie sobie? Co ja, jakiś co, urojeniec? My Polacy musimy wreszcie wywalić z naszej głowy, szanowni państwo, urojenie pod tematem funt brytyjski, brytyjska gospodarka. Brytyjska gospodarka jest tak gównianym partnerem Polski, że gdyby wszyscy Polacy z Wielkiej Brytanii wyjechali do Francji i Hiszpanii i do, nie wiem, Grecji albo Chorwacji, czy do Włoch, to mielibyśmy dwa razy lepszy utarg niż mamy teraz z Brytyjczykami. Bo tam łatwiej dowieźć te produkty, które oni sobie tam kupują. Szanowni Państwo, Wielka Brytania gospodarczo jest z nami związana tylko i wyłącznie dlatego, że Polacy kupują tam produkty i latają swoimi samolotami. Znaczy tymi Ryanairami i Wizzairami. Gdyby Ryanairy i Wizzairy ustały i zamiast do Londynu, do Birmingham, do Manchesteru, do Birmingham, w którym biegają szczury wielkości kotów, szanowni Państwo, do Birmingham, które zbankrutowało, bo już dawno Birmingham nie jest kulturą jakkolwiek europejską. Birmingham już dawno nie jest kulturą europejską. Ani to nie jest kultura latyńska, ani europejska. Ja nic nie mam do Birmingham. Jestem Birmingham, żyje jak chce, ale stwierdzamy fakty, że Birmingham już dawno nie jest kulturą europejską. Rzecz jest w tym, szanowni państwo, że te wszystkie samoloty, które by zamiast do Londynu, do Birmingham, do Manchesteru, do Glasgow i do Edynburga latały do Barcelony, zamiast tam do Barcelony, do Walencji, do Santa Cruz de Tenerife, do Las Palmas de Gran Canaria, do Mediolanu, do Aten, do Splitu, do Zagrzebia, szanowni państwo, na Sycylię, to nasza wymiana handlowa z Brytyjczykami by ustała. Ale my byśmy na tym nic nie stracili, bo byśmy mieli większą wymianę handlową tam, gdzie ci ludzie by pojechali.
Brytyjczycy nie są żadnym naszym dobrym partnerem handlowym. W ogóle. To Polacy tam kupują. To są kocopoły, szanowni państwo. No te samoloty dalej będą latać, dalej będą ludzie latać, ale by latali wtedy do Madrytu, do Aten, do Paryża, nie wiem tam gdzie. Do Splitu, Zagrzebia, prawda? To są kocopoły. Jak się 5 milionów Europejczyków jorgnie, że są frajerami, że będą pracować na zawsze i za nic, no to zaraz się stamtąd zawiną. Tylko to przychodzi powoli, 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 powoli. Im bardziej funt będzie się zapadać, im większa inflacja, im większe gigantyczne oprocentowanie, gigantyczna inflacja, szanowni państwo, słaba waluta, zapadnięty system emerytalny. Gigantyczne ceny. To jest koniec. Ja Wielkiej Brytanii życzę wszystkiego dobrego, ale wiecie, my nie mamy żadnego zysku z tego wszystkiego, o czym powiedziałem. A największym problemem za 10-15 lat będzie setki tysięcy bieda Polaków z Wielkiej Brytanii. To będą bieda Polacy z Wielkiej Brytanii, którzy będą, szanowni państwo, przyjeżdżać do Polski, będą chcieli się tu żyć i być z bieda emeryturami. I my będziemy musieli, i Polacy z Polsce będą musieli ich utrzymywać. Dzisiaj Polacy budują brytyjską gospodarkę, a potem oni im nam wyślą, bo będą tacy biedni, że my będziemy musieli ich opłacać. My mamy, szanowni państwo, frajerską strukturę gospodarczo-ekonomiczno-finansową. W ogóle to jest bzdura. Tak jak powiedziałem, gdyby milion Polaków z Wielkiej Brytanii wyjechało do Francji, Hiszpanii, Grecji, to Polska by byłoby tyle samolotów Ryanaira, Wizza Aira, albo może nawet więcej, a utarg dzięki temu mielibyśmy dwa razy większy. Byśmy na tym wszystkim zyskali. To jest taka rzeczywistość, szanowni państwo. Pozdrawiam, wyślijcie to wszędzie, gdzie się da, do mamy, do taty, do brata, do siostry, szanowni państwo, do kuzyna, do kuzynki. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!